Jesteśmy na żywo.
Ale to spadło.
Jesteśmy na żywo.
Już?
No.
Wow.
Wow. <laughs>
Wow.
Ej, a to przypadkiem na live'ach dużo ludzi się nie odzywało naraz, że nikogo nie było słychać?
Ej, wiecie, że jest, jest wszystko leci na żywo. Jesteśmy na żywo.
No tak.
Komu przyszło powiadomienie?
Minia.
Minie.
Bo ja nie...
To nie ja.
To wy dzwoneczek nie zaznaczyliście po prostu, ale nikt nie wie. Czemu nikt nas nie lubi? Kurde, blade. Jedna osoba.
A nie mi przyszło.
Podobno. No, ala, co komu? Ej, to znaczy nieznośna, co okłamujesz? <laughs> Będzie trudno się przestawić.
<clears throat> Dzięki.
<laughs>
Antek, ja chodzę po... Yy.
To jest po prostu hej, to ja tylko Alus.
O.
Dirt Freezer, ja tobie nasionka tylko tam wkładałam, żeby sobie mięsko brać. Ja tobie dam mięska.
Ładałam.
Dam tobie
<laughs>
Dwie osoby.
mięska.
Dwie osoby.
Możesz sobie mięska wziąć.
Au!
Fajnie.
Dwie osoby.
Ale nie wszystko!
Dwie osoby. Dwie osoby na live.
Jezu Tytus.
Ej, będziemy mówić szeptem. Co wy na to?
Po co?
Nie wiem.
Nie, nie będziemy mówić szeptem.
Dirt Freezer, proszę oddać mi troszkę jedzonka.
Zero osób, ale mamy popularność.
No.
Mhm, wow.
Zero, zero osób?
No.
Yy, salami kropka p l yy, wbijać, proszę. No co, dopóki zero osób, no to mówię.
<laughs> To może. You can.
Dobrze, że nie widzicie live'a.
Skąd wie? Może widzę. Nie no, nie widzę. <laughs>
<laughs>
Ej, ja sobie teraz dałam na to normalne pole widzenia, jest okropna.
No wiem.
Lecę, bo chcę... Mam lamę, wiecie?
Dawajcie na jakiś serwer, bo jest nudno.
Mam lamę. Ja mam lamę. Lama daje dobry lód.
A ja mam kota.
Mm-mm-mm.
A ja mam lamę.
Antek, tepnij mnie do siebie, bo się zgubiłam.
Koty lepsze.
To jak? Co? Kto?
Tepnij mnie do siebie.
Koty lepsze.
Ale kto?
Mówi, mówi salami kropka p l.
Ale kto ma tepnąć?
<laughs> Rzekłabym.
Ale kto ma, ma y, kto ma cię tepnąć salami?
<laughs>
Wow, wow, bambusy po, y, wstrzymują, żeby woda nie leciała dalej.
Patrz.
Genialne.
Dzięki.
Znowu mam bana.
Jesteś świetna.
Nie widziałam, że ciebie zabiję.
Nie, koty nie lubią wody.
Miałam chyba cztery serduszka. Dzięki salami. Halo się.
Ale, aleluja. Tytus się buja.
Znowu mam pana.
Tytus się buja. Tytus się buja.
Aleluja, aleluja.
Czy ty masz coś fajnego w skrzynce, Dart?
Ale luja Tytus się buja.
Mhm.
Wiecie, że nie jest...
Na huśtawce.
Wiecie, że skoro, skoro nikt nas nie ogląda, to znaczy, że nie, nie jesteśmy tak po prostu.
Ale kto... Oj, no. Ale jak ktoś wbije, to będzie...
Nikt nas nie kocha.
Co?
Szkra.
Ale jak ktoś wbije, to będzie znał imię.
Maja, oddaj item.
Dobra, tylko sobie tutaj zrobię kamienny kilof.
Szkra.
Pap, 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 pap.
Maja.
Idziemy tam?
Czekaj,
Gdzie?
Gdzie jest...
a weźcie ten, weźcie tutaj.
Gdzie jest Lord Surysia?
Robi kupę.
Widzę tam creepera.
Lord... Ej, tak szczerze, jak ktoś ogląda to, to chciałbym powiedzieć, że Lord Surysia miał pierwszy odpalić live'a, ale był tak leniwy,
Coś źle powiedziałam, Marty? Ty, znaczy?
A nie, to jest moja.
że po prostu się tak stało, że no jest, nadal nie wbił, no i nie wie co
Że nie zrobił.
No i chodźmy.
robić. No i teraz ma problemy,
Idź tam do dołu.
Czemu ja?
a my chcemy go wspierać, dlatego robimy live'a, żeby, e, <laughs> żeby zrobić, żeby zarobić pieniądze dla niego, żeby on więcej sobie pożył,
<laughs> A, dzięki. Na leczenie palmy.
Ej, mogę kamienny kilof?
żeby na studia też, bo jest biedny, niestety, ale no chcemy mu pomóc.
Serio, ale właśnie mam kamienny kilof.
Miał być wbić pierwszy, on miał sobie streamować, ale my musimy jednak za niego to zrobić, no bo jest niestety za biedny, no i musimy no
<laughs> Mama ścisz.
Mogę kamienny kilof?
go naprawić, no wiecie o co chodzi. No tak więc możecie dla niego zostawić lajka, możecie subika zostawić też dla niego, będzie bardzo mu miło, może to nawet ogląda, no nie wiem, ale pomóżcie nam, jak dobijemy powyżej tysiąca subskrypcji, będziemy móc zarabiać, pomożemy Lord Surysiowi, żeby kupił sobie lepszy komputer, żeby sobie kupił czas, żeby sobie kupił mikrofon, żeby sobie kupił wszystko, ale w ogóle niepotrzebny, <laughs> żeby, ale nie musi, żeby sobie kupił przyjaciół,
Zbieramy na mikrofon. Przyjaciół są. <laughs>
Ala!
ale nie musi sobie, ale nie musi sobie kupywać mikrofonu, bo naprawił Discorda i go słychać.
Tak.
I z nas słychać u niego, więc jest wszystko w porządku z tym akurat, ale on jest
Dawajcie na party, bo się nudno robi.
Haha.
nieaktywny, ale on jest taki...
Dokładnie, Darth Vader.
Mm,
Ksioni, ksion, klepnij mnie.
Co? Dobra, wychodzę. Dawajcie na Hypixela bez palmy.
Woo!
To
Co?
Roberto.
Nie, nie, bo ja mam bana, nie, nie.
Palma ma bana.
Nie, bo ja też mam bana.
<laughs> Wbijać
No ja nie
Ej,
na Hypixel.
mogę.
nie, ale serio. Serio, ja chyba też mam bana. Ja dostałam bana, ale ja nie wiem na ile. Dostałam bana.
Może na pięć minut dostać.
Ty nie, serio.
Nie, bo już długo ma.
Dostałam bana.
Ona dostała bana na stałe.
Dostałam bana. Ale ja nie wiem za co.
No ale weźcie, nie idźcie na Hypixela, bo ja mam bana.
Weźcie na haj...
Znowu mam bana.
Dawajcie na Hive'a albo na...
No ja nie mogę.
No, na Hive'a albo na...
Ja z M C.
Dawajcie na Jaś M C zrobimy part, na part.
Dobra.
Na Jaś M C. Wszyscy mają I P?
Y,
ja fio jemce.
O, jesteś.
ja już być.
O, Gosia, wejdę na ciebie, czekaj.
Witam was.
O, siema Palma.
Ej, weźcie wbijcie na mnie.
Hello, my
Hello.
Gosia, tutaj.
friend. Hello.
No Gosia.
Hello.
Y, dawaj na Lucky Blocka. Dawaj na Lucky Blocki.
No Gosia, nie w tą stronę.
Czy wszyscy?
Palma, na, dawaj na Lucky Blocki.
No dobrze.
O, Gosia, ty nie umiesz.
A w jaki sposób chcemy tam wejść? Chodź.
Y, w normalny. A w jaki na inny?
Dobra.
Ty to wiesz w jaki sposób.
No Gosia, nie umiesz.
O, jest, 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 jest.
No i nice, jesteśmy. Zwiedzamy mapy, moi drodzy.
Tak jest.
Ej, nie dawajcie serio na coś, wejdźmy, bo...
Nie no, nie no, my sobie biegamy.
To zaśpiewaj coś, to ej, ej, wiem, zróbmy.
Jak, jak, ej, Gosia, jak... Y, <clears throat>
Ej, wiem jak mieć dużo subów, subów, wiecie jak?
Nie, dawajcie dokończ piosenkę challenge, dawajcie dokończ.
nie.
Nie, dawaj, nie, dobra, dawaj, dawaj.
Nie.
Znowu mam ba... Nie, gdy wkraczam na serwer.
Wszystko odkrywa.
Wszystko, ale ja?
Nie no, nie wiem, ale jak ktoś już zacznie, to się proszę zam...
No i diamenty też.
Dobra, to jeszcze raz, gdy wkraczam na serwer.
Wszystko odkrywa się.
O, o, właśnie.
Wszystko będzie. No i diamenty też.
Już biorę w ręce kilof.
No.
Czy wy nie znacie tego tekstu?
Ja znam.
Ja to znam. E, e.
Dobra. To, to każdy to zna.
Palma?
Jestem na dworze sam.
Palma, chodź, Palma, chodź, Palma, chodź.
Deszcz padał mi na głowę. <laughs> Eee,
Palma, chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
Znowu mam bana.
Ej, dawajcie w par, dawajcie na party.
Dzbanem czy
Tutaj, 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 tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj.
Ej, dawajcie na party.
dzban? O, jestem dzbanem.
Zbuczeć Gosię.
Chcecie iść na party?
Zbuczeć Gosię.
W, y,
Bu.
Zag...
Chodź, no.
To znaczy zbuczyć lisa.
Mu.
To znaczy zbuczyć lisa.
co mam zrobić?
Zbuczyć lisa.
No, gdzie jesteś teraz? Bo ja mam lagi chyba. O, już.
Ja też mam... Ej, serwer chyba wywaliło, bo ja mam lagi. A mam dobry.
Ja też jest.
Wszystkie kreski mam.
Ja też.
Ja muszę wejść i wejść.
A gdzie wy jesteście?
I wywaliło serwer chyba, mi się tak wydaje.
Mi
Ja.
No, nie da się wejść.
też.
No tak, ja, ja normalnie jestem na tym.
Ja też.
Ja jest...
Mi ścięło cały serwer, nie?
Normalnie pełno się O,
Ha, upłynął.
Wywaliło, wywaliło serwer.
Wywaliło serwer.
nice.
No i zadzwoni ktoś do Michała.
Fajnie.
A jakiego
Nie.
Na zwykły.
Michała?
Po co? Przecież nie nagrywa.
Do Lord Suryś.
Lord Surysia.
Znaczy.
Lord
Jak ktoś jest na serwerze.
Ro, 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 Srej, Sruisia.
Surysia, Lord Surysia. <laughs> Ej, wywaliło serwer, serio.
No to na hajbo chodźcie.
No.
No, nie wiem.
Każdy wbijaj.
Okej, ja jestem na hajwie. Nie.
Ja też. Ale nie, nie mogę wejść.
Ja mam problemy z wejściem na hajwa, ale spokojnie.
Na hajwie. Nie mogę wejść na serwer na hajwa.
O, ja jestem na hajwie.
O, ja już jestem.
Ja jestem na hajbie, ty tu dostałeś banan. Czemu nie mogę wejść na hajb?
Nie, akurat na hajwie
Spokojnie,
Jestem na
bo jest
Antek,
hajwie.
za dużo
Musicie parę razy
ty no.
osób.
popróbować.
Ej, ja nie mogę wejść na hajwa.
Za dużo osób.
Musicie
Za dużo osób.
Trzeba kilka razy spróbować.
popróbować parę razy, bo u mnie też było, że...
Nie mogę.
Yy, a to akurat nie mam bana.
I to yy, nieznośna
Raz, dwa,
Mam chomika.
jesteś?
cztery.
Jestem.
Jestem!
To cię do partii zaproszę.
Jestem!
Wchodzę na serwer.
Na co wbijamy?
Jesteście?
A poczekaj.
Widzę no, naszego na tab.
Mam mocną... Mam załadowany tylko jeden... O. Na co wbijamy?
Kliknij, Ala. Y, no,
M
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
nieznośna, zaakceptuj.
Gdzie ty byłeś?
Który hub?
Jawor,
Nieznośna,
Który hub?
papug.
Który hub?
Zero.
nieznośna, zaakceptuj.
Jawor, papug.
Widzę cię, widzę cię.
Dajecie, wbijamy na pierwszy hub.
Hej, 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 hej.
Lobby jesteście.
Jawor, papug.
Chodźmy na piętnasty hub, ok?
Który hub? Który hub? Który hub?
piętnasty.
Ale co wy w ogóle w co, w co wy chcecie grać?
Hub piętnasty i
Okej, piętnasty jestem na piętnastym.
Aha.
wybierzemy grę.
Zapraszam was do tego.
O, Gosia, Gosia.
No to zaproś yy, do partii.
Ja jestem.
A, czekaj.
Ja już jestem.
Ja też.
Zobacz, Gosia, mam pszczółkę.
Też mogę mieć sztuk.
Jestem!
Nie, ja mogę mieć konia, Maja. Yy, ej, ale się trudno przyzwyczaić.
Ja też mogę. Do czego?
Do ników, a nie i.
Ej, super lisy nie macie na serwerze.
No.
No.
Nie ma super lisy na serwerze, bo nie mogę zaprosić do par.
Ona jest na chu... innym... Nie możesz?
Is jeden, dwa.
Dobra, to sami gramy.
Okej. Nie, ty byłaś, mogłam wpisać I D.
Co?
Jak...
I P serwera już mi nie poda.
Pani Sara nas y, bo jesteśmy upośledzeni jak pani
Co?
Serio Detrana.
Hello, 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 hello.
Serio Detrana.
Tak.
Na jakim wy ha- y, hubie jesteście?
Lord Surysia.
Na piętnastym, no.
A my jesteśmy już w grze.
No.
Lord Surysia jest zabawny. Lord Surysia jest...
A,
Gosia.
nie, ej, mam narrator włączyć.
No to było.
Teraz pół sobie po, popatrzy punkcie.
Yy, o, zaczyna się.
O!
Tak, biegnąć mam wyłączyć narratora.
Ej, ale wy serio jesteście ha-
Kim jesteś?
Ej, ale pani Superlis nie wbiła, nie?
Ja jestem runnerem.
Witam was wszystkich, moi kochani.
No bo nie wysłałeś zaproszenia.
Witam was wszystkich.
Nie, ale daj, daj mi spokój, Gosia.
<laughs>
O nie!
Kurczakiem.
Nie!
Dobra, dawajcie, no, no, no.
Nawet...
A!
No ala żeż!
Co się dzieje? Ale ja mam lagi. Ale lagi mi.
Ej, Antek.
Jest, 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 jest!
Ale czemu?
No.
Weź wyślij zaproszenie.
Bo mogę.
Nieznośne dlaczego?
No ale teraz nie mogę, bo gramy.
A w co wygracie?
Siema. Ej, pani nieznośna chciała mnie zabić. O nie.
A to przez przypadek, bo się nie zauważyłam.
Wygracie.
No nie! No!
W co wygracie?
Jakieś gówno.
Dobra. No serio?
Jeju, w co gracie?
Zasłaniają.
O, cześć Antek, biegnę tuż za tobą.
No, ja, co? Kto?
Ja biegnę tuż za tobą.
No ale y, kto ja jestem?
Noszy. Ksiaksiu. Ksiaksiu.
Nie, jaki kaks, ksiaksiu?
Ksiaksiu.
Ksiaksiu.
Dzień dobry, księg.
Ej, to, no podaj jeszcze raz ten swój nick z tego, z YouTube'a.
Lol.
E, kon, e, tego, Koniexu.
Koniec tu.
No!
K, O, N, I, E, K, X, X, U.
Tak.
Yy, w pokoju leży.
Nie jest y, ksiaksiu, tylko konieksiu. Okej.
Kony i X.
Okej, okej, ksiaksiu.
Ej.
Okej, okej, ksiaksiu.
Konie X X U, tak?
No.
No ej, co się dzieje? Dobra.
No to nie, nie ma.
O, palmę wyprzedzam!
Jestem dzbanem.
Palmę wyprzedziłem, haha!
Jestem dzbanem.
Palmę wyprzedziłem.
Jestem dzbanem. Jestem dzbanem.
Ej, no to nie ma, a z dużej czy z...
No jestem dzban. Jestem dzbanem. Jestem dzbanem. Jestem dzbanem. Po prostu dzbanem.
A w co wygracie?
Dzbanem.
W Detrana.
Dead Run! Jestem na końcówce. Ha! A, a, po...
Specjalnie, specjalnie ci puściłam.
A ja jestem dzbanem. No ej, co? Co? Co?
Ej, ale weźcie, dodajcie, jak skończycie partię.
Nie.
No.
Tak.
Ej, ale ja sobie pobiegłem się tak po prostu po pustym polu, a nagle mnie zabił.
Antek doda.
Nie.
Koniec. Czemu?
Ala, znaczy pani nieznośna, proszę.
No dawaj, dawaj, biegnij, biegnij.
Siema.
Biegnijcie, biegnijcie.
Koniec doda?
<laughs>
Zaprosiłem cię, nie?
No nie, nie, ja nie dostałam zaproszenia.
Ja nie zdechłem.
No to widocznie ciebie wywala.
E, tu?
Nie, ja jestem na serwerze, nie ma.
Halo, dzień dobry, dzień dobry. Ej, dawajcie mapę Sonic.
Hi.
Jest mapa Sonic, vote Sonic, vote Sonic.
Dobra.
Dawajcie Sonika.
V, V pięć.
No a, no weź dodaj Koneta.
Ukośnik V pięć. Dawajcie ukośnik V pięć.
No, ukośnik V pięć.
Ukośnik.
Ej,
O nie!
Jest,
Jest.
możecie wyjść.
O nie!
jest! Tak, ja to chciałem. Będziemy
Jesteś? Jesteś?
Ja chciałem, ja chciałem, ja chciałem tą mapę, ale jest złą osobą.
Sonikami teraz, będziemy Sonikami. <gasps> Serio?
Pierwszy jesteś?
<laughs> Dzień dobry.
Nie.
Palma, ja ci puściłam, nie bądź taki.
Pa Palma daj.
Dobrze, to, a, to ciebie puszczę.
Ksioniekasiu.
Jaki ksioniekasiu?
Ksioniekasiu.
A no nie, zabili!
No, eee!
Ksioniekasiu.
Lagi mam.
Dobra, dobra. Mam tu, mam tu, mam tu.
Ej, dodajcie.
No sobie poczekać, panie Ksioniekasiu.
Ksioniekasiu.
Jezu, nie. Palma... Palma sraka, palma sraka, palma sraka, palma
Nice.
Ale, ale halo, palmy to najlepsze drzewka na świecie.
sraka.
No ja, ej, no, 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 no.
Ja mam jedną palmę w domu.
Co tu się dzieje? Serio?
Ja jestem dzbanem.
No ona to kilka palm.
Ja jestem dzbanem.
No nie pamiętasz te małe?
Jestem dzbanem.
To u nas.
Jestem dzbanem.
A, te mamy.
<clears throat> Ja to wiem.
Jest, jest, jest! Siema palma, siema palma, siema palma, siema... No nie.
Ej, dodacie do party.
Zdechłeś? Ej, ja lecę na...
No ja cię zaprosiłem ogółem niedawno.
Nie. Czekaj, wyślę ci screen, yy, wyślę ci screen na czat.
Tak.
Chcesz?
O nie!
Czego? Czatu?
Mamy twoje...
No tak.
Jestem za tobą.
Dobra.
Ale ja jestem najgorszy.
No serio?
Ja serio nie dostałam.
Ej, to jest trudne, nie? No
No.
Dacie sobie radę, bo tam ja.
kurde, byłem jednym z pierwszych, teraz już tak nie jest.
O.
No ej, czemu tak się dzieje?
Ojeju. Możecie dodać.
Nie, nie dodamy. Jaki
Mikrofon się...
Czemu nie?
Yy,
Dobra. Jestem siódmy, jestem siódmy.
Jestem dziewiąta!
Nieprawda.
A słaba, a ja słaba w parkura, jej!
Nie pokazuję cię jako dziewiąta.
To jaka ja jestem?
Ty?
Jej.
E, nawet się nie pokazało u mnie.
Ja jestem jedenasta, fajnie.
No.
<laughs>
Nieznośna jest jedenasta.
A to akurat do mojego niku.
Yy, czyli jesteś tysiąc sto jedenaście. O!
Myszo. Palma.
Yeah.
Przepraszam, przepraszam cię, przepraszam cię.
Weź dodaj, no.
Myszo. Palma. O, Palma, wiem gdzie jesteś.
Przepraszam cię.
Wiem, widzę cię.
Pani
Wiem, gdzie
Ej, no proszę,
Salami, przepraszam.
mieszkasz.
dodaj. Ant.
Ale ty jesteś już dodana.
Pani Salami, bardzo przepraszam.
Rozumiesz?
Co?
Palma chce za zabić Salami. Ja to widzę na własne oczy. Salami czy da radę w parkurze?
Nie.
Salami dała radę. O. Widzę pan na Palmę.
Zdechła.
Pan Palma tutaj czeka.
Ale to jak, już akurat byłam jedenasta do mojego niku. Idealnie to było. O, oj, no tak.
O.
So sad.
Mm, nie chce mi się wyłączać
Dobra.
A
narratora, ale
Ej, czy wy mnie cały czas obserwowaliście?
mi się nie chce grać w Detrana.
No możecie dodać, no.
Nie.
dawajcie czwórka, ukośnik V
Ale
Kejwa!
T cztery.
czwórkę, czwórkę, czwórkę.
Kejwa!
Dawajcie czwórkę.
Ej, no proszę, dodacie.
I chodźcie za mną, chodźcie, chodźcie za panem kurczakiem.
Ty tu zdawaj y, do tego, tego.
Antek,
Jak to było?
Do tajemniczej yy, tej. Ja...
no, a! Jestem,
Ej, dawajcie na Cave'a wbijamy.
jestem, jestem za pierwszym razem, jestem za pierwszym razem.
A, bo to jest tam.
Ej, no proszę, dodajcie, no.
Kurde, gdzie to było?
Się po płotku skaczę.
A my już Gosia gramy, my już Gosia gramy.
Za pierwszym razem byłem, siema.
Wy ciągle gracie.
No tak.
Za pierwszym razem
No tak, bo jesteście
Jak?
byłem.
chamscy.
Ja wiem, jak tutaj wejść.
My, my jesteśmy chamscy?
Tak.
Proszę nas nie wyzywać. O, dzień dobry!
Dzień dobry.
Jak? Jak to zrobiło? A, bo to tutaj...
Medic.
Ja to za pierwszym razem zrobiłem.
Ja też.
A, bo to... Tak. Dobra, to ja wiem już.
Jak ty, jak ty wolno lazłaś tutaj? Ja jestem kurczakiem. Czekajcie, wiem, zbieram sobie...
Kaczkiem jest.
O, mam inny baner teraz.
Dobra, cholercia.
Ja mam dwa. No nie!
O!
No!
A jestem runnerem.
Zabiję się.
Serio?
Ja się idę zabić.
Serio, Palma?
Znowu jestem śmierciem.
Palma znów. <laughs> Dobrze.
Serio? Znowu?
Tak.
Kto uważa, że dobrze
Okej, Maja.
Ja się idę zabić.
palmie, ten ma plus jeden.
Jeszcze mam laga. Dobra, ja się idę zabić. Do widzenia, ja się idę zabić.
<clears throat> To powodzenia.
Ja!
Dobra, lecę.
No, typie, spierdzielaj.
Pal... No, Palma, jak to zrobił? Czemu to zrobiłeś, Palma?
Bo cię nie widziałem.
Palmeusz.
Podziel się tym z nami.
Gumisiami?
Żuli się harcują.
<laughs> Dokładnie. Widziałeś to?
Ja nie patrzę na was.
On odpala wszystkie po kolei.
No ja! No, no ale oni... O, ale jak jej boost działa
O, jestem za nieznośną, jestem za nieznośną.
kilometrów. Ej, jak kogoś boost działa naprawdę dwadzieścia kilometrów.
Halo.
Nieznośna.
Musisz iść do tyłu.
No ja... No, działa dwadzieścia kilometrów.
Ej, czy jak już przebiegniecie, to moglibyście na mnie patrzeć?
No. To znaczy Palma raczej cię będzie torturować, nie?
A jak wygracie, to może...
Ja cię będę torturował.
Ej, a jak wygracie, to możecie mnie dodać do...
Jak każdego. O kurde!
To damy cię. Bo nam się nie...
Pani, pani Salami to
Tobie się nie.
Nie.
Ej, jest już wygrany?
Antek, dodasz jeszcze raz
No zaraz, przecież teraz biegnę, nie?
Nie, jeszcze nie ma.
z dużej E. I potem jeden...
No ale ja wiem! Ja wiem, Maj... A, ta Gosia.
Hmm. Nie mam.
Dalej prowadzi.
Nie chce mnie wywalić.
Jest Lord Surysia! Teraz przedłużyło mi się Lord Surysia! Ten. Ej, wyślijcie link tego. Wyślij, wyślij ktoś link y, y, live'a. I napiszcie, że się spóźnili.
Nie chcę.
<laughs> Że się spóźnił. Ej, czemu... Ej, ja tam się nie dostanę, bo ja mam zbagowane coś.
nie pokazuję, że ma live'a.
No bo... E, wpiszcie sobie tytuł live z M C wbijać.
No tak.
Mi się nie...
Dobra.
<clears throat> Dodasz.
E, nie. O, widziałem cię, nieznośna.
Spadaj.
Kiedy się...
Tak?
Dzień dobry. No nie!
Kiedy się skończy?
Jestem dzbanem.
Ktoś już przebiegł?
Pani Salami już zdechła, dobrze, dobrze.
No możesz dodać.
No chwila, przecież biegnę, no.
Ej, no jak? No ty, tu nikogo nie ma. No kusi.
Siema nieznośna.
Aj.
<laughs> No nie.
Halo.
Halo.
<laughs> Ej, nieznośna, jesteśmy tu.
Czy jesteście nadal w tych statkach, czy już dalej?
Tak.
Nie, dalej, my jesteśmy na ostatniej y, tej.
Dawaj, no, przebiegnij przede
No nie! Nie, no... Ej, jestem, byłem przed nieznośną! O kilka sekund, lola. Dobra, y...
mną. No ja ci specjalnie...
Party.
Ej, dobra, wyjdźmy, wyjdźmy. Ej,
Ej, trzy osoby.
Nie, ja nie gram.
O, Lord Surysia jest na e, live, nie?
Ej, no i Antek nie dostałam.
Dobra, to chodźcie na Lion. Chodźcie na
Nie.
A ja wysłałem.
Dobra. No a ja nie dostałam.
No to wyjdź z serwera i wejdź.
Lion, tak? Lord Krysia jest...
Nie wiem.
Nie, nie ma.
Ej, dobra, y, na co wbijamy teraz?
Nie. Na Lioncrafta.
Dobra, chodź.
Dawaj na ten.
No, ej, Lord Surysia wbija na Discord. Chyba.
Tak?
Dawaj.
No.
Dobra. Chodźcie na Lion.
No.
Ale co my tam będziemy?
No ja
No i weź mnie tepnij, bo więziła w jakimś...
Czekaj, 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 czekaj.
No co? No uwięziłaś.
Co? Kto cię uwięził?
Uwięziłaś.
No, Gosia,
Ja już
To już większość jest.
znaczy prawie każdy już jest, <laughs> tylko nie ty.
No.
Dobra.
Michał, yy, Lord Surysi nie ma.
No.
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 Teraz już nie ma.
załamał się.
O, już te, teraz też ciebie nie ma.
Ej, Antek, weź mnie tepnij.
Połowa itemów mi zniknęła, to mi smutno teraz.
Chwila.
Wiedźma, wiedźma,
Please,
Ej, niech Lord
wiedźma, wiedźma, wiedźma.
please, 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 please.
Surysia wbije, to on włączy live'a.
No to teraz yy, wszyscy są oprócz...
Panie Noski, panie Noski, panie Noski,
Ej, jest noc?
No.
panie Noski.
On
No.
No.
czterdzieści sześć minut temu miał prowadzić.
Panie Noski, pod panem będzie...
To włączcie dzień.
No, Lord Surysia się spóźnił o czterdzieści sześć minut.
Pod panią tam jest wiedźma na dole.
I kiedy Lord Surysia e, se odpali live'a, bo ja muszę zakończyć, bo mam lagi.
Mam
Mm. Bo u mnie się ogółem ścina, jak gadacie.
Czemu to jest jakaś zielona dziura?
Noż i włącz dzień.
zakończyć tyle.
Włącz dzień już.
Bo ja zrobię.
Tak, e, creeper.
Powiedzcie, kiedy umrę, bo mam straszne lagi.
A.
Ej, o ludzie, mać.
Nie umrę.
Bo spóźnialski!
E, nie, późno.
No nie mogłem, no przedłużyło się.
No.
No jak przedłużyło się i co ty?
Kolację jadł.
Wbijaj,
czterdzieści siedem
Czemu się spóźniasz?
wbijaj na Lion.
Hej!
A powiem, a powiem wam, dlatego się, spóźniłem się dlatego, że patrz, miałem pójść tylko na czuwanie na godzinę do kościoła, ale
Dobranockę oglądał.
No.
później poszedłem jeszcze na piętnaście minut na drogę krzyżową, bo moja mama chciała, ale później jeszcze na godzinę moja mama chciała iść na mszę.
Wow.
<clears throat> Fajnie.
I dlatego.
Ja myślałam, że dobranockę
cztery.
Powiem,
będziesz oglądać.
ale powiem je. Jeśli tak się spóźniło.
Ale jesteśmy na ciebie bardzo źli.
Przestań.
Bardzo.
Człowieku, nie używaj tego modulatora.
Dobra, Lord Surysia, weź rozpocznij live'a.
A live'a
I mi znowu...
Rozpo...
O, jeszcze nie ma live'a?
Jeszcze nie.
Okej.
Dlatego zapraszam do mnie.
Maja, czy ty mi znowu zabrałaś łóżko?
Ej, wy nawet, wy nawet nie wbiliście na live'a.
Czy wy znowu będziecie się biły?
Było moje łóżko. Chodź.
No, obyte.
Tak.
Ej, wy nawet nie wbiliście na live'a i nie zostawiliście lajka.
Oddaj.
Bo jest
Znaczy ja, ja ci zostawiłem.
so cute.
Koniexu ja zostawiłem.
No Maja, daj, bo
No wiem.
Nie
Jesteście na czym?
Na Lioncrafcie.
M- zostawcie chociaż lajka, co macie na grupie link e, do e, tego.
było moje łóżko. To już, czekaj,
Już.
Zostawiłem live.
wbijam. Ja.
Okej, kurde.
Nie bardzo ciekawe.
Jeszcze ja...
Ja będę zabijał.
Czekaj, bo ja nie mam tego, ja nie mam miniaturki na tego, na Minecrafta.
O Boże.
Lord Surysia, ja nie mam czasu, żeby panu teraz zrobić.
A to nadal na żywo.
No wiem, ja sobie sam zaraz zrobię szybko.
Dobra, pyk, pyk, pyk i pyk.
To znaczy mogę spróbować, wiesz?
Nie, ja zdążę szybko zrobić.
Ale naprawdę.
No ale ty brzydkie robisz.
No jak brzydkie.
No słabsze od moich.
Dobra, konieku.
No.
No do, spróbuj
Dałam tobie
Dlatego
zrobić.
lajka, suba z dzwoneczkiem, ciesz.
dlaczego? Antek, kiedyś.
Jaki Antek?
Yy,
Co pan mówi?
na zajęciach. Powiedz.
I, e, kto, który to Antek?
Powiedz.
Ja nie znam.
No właśnie, ja też.
Nie znam typa.
Dobrze.
Ja nie znam żadnego
E, to a,
do mnie
Antka.
tego, e, wa, e, te, jak to się nazywasz?
Tytus
Koniexu, e, zrób mi. E,
Tytus napisała,
Co zrobić?
mnie
Dobra.
napisałam ci, na, napisałam ci coś na P V i to jest moja cena.
spróbuj zrobić.
Ej, jeśli to jest zlecenie Maja na mnie, to już se serio daj spokój, bo to nie jest fajne.
Cztery osoby na live.
Nie, a to nie
O, tym ja.
Nie, czemu Brawl Stars zrobiłem na live? Nie, Minecraft.
Mój, mój.
Dobra, to ja y, kończę live'a, papa, czat.